Siema widzowie, dzisiaj taki filmik mega na spontanie. Kolega tutaj kupił Quada za stówkę i go tutaj już silnik wyciągliśmy, rozbieramy cały silnik.
Stóweczkę.
Jest w dosyć dobrym stanie. No troszkę cylinder poprzycierany, tłok trochę przytarty, ale myślimy, że cały zestaw uszczelek kupić, go wyczyścić go ładnie i będzie działał.
No.
Ogólnie to kładzisz stał jakieś 10 lat na dworze
5 lat. No 10.
i to... Ale wszystko w miarę funkcjonuje jako tako, że tak powiem. Czyli myślę, że jak wszystko się uda dobrze, to może będzie seria z naprawy Quada i ogólnie więcej filmików z tym związanych.
No i jeszcze będzie coś typu przeróbka, bo on jest za mały i tata mi go będzie poszerzać i wydłużać w ogóle, bo ja nie dam rady samemu. I no i w ogóle to jakby będzie na podstawie, to jest baza jakby, ale to będzie jakby totalnie nowe. Możliwe, że jeszcze, że nie będzie zwykłego siedzenia jak w kładzie, tylko po prostu może tata całą ramę zrobi nową i będzie coś typu badzi.
Tutaj ogólnie jest tabliczka znamionowa. No jest to no Chinol raczej. Tak się domyślamy.
Na coś markowego bym nie liczył na pewno.
<laughs> Dobra, to bo postaram się jeszcze ponagrywać jakieś przebitki, ale filmik ogólnie mega na spontanie, bo już wszystko zrobione, na szybciora robione. Dobra.
Dobra, jesteśmy tutaj w trakcie czyszczenia. Jest to tutaj już w miarę ogarnięte.
Co ty gadasz, głupoty? Jeszcze gaźnik i połowa silnika. <laughs>
No, też prawda. <laughs> A najśmieszniejsze jest to, że była świeca wykręcona, jaką przez te lata stał. I jak wyciągliśmy całą górę i dostaliśmy się do cylindra ogólnie, to wypadło z tego takie coś i się zastanawiamy, jakim cudem takie coś tam się nazbierało. Ogólnie tego syfu tu było dużo więcej, ale to już zdążyło się spaść z tej maty przy robocie.
Tej gumy.
Ale najprawdopodobniej to, nie wiem, chyba od jakiejś osy lub coś w tym stylu sobie tutaj zrobiło. Dobra, silnik, wszystkie uszczelki i tak dalej mamy powyciągane, wszystko już jest w miarę wymyte, w miarę oczywiście, bo tam tego nie szło wszystkiego idealnie wyczyścić. Oczywiście silnik był sklejany na zwykłym silikonie i trzeba było to wszystko zdzierać. Teraz bierzemy się też za czyszczenie gaźnika, ale kładem też zdążyliśmy chwilkę sobie pojeździć. <laughs> No i teraz będziemy rozkręcać i czyścić gaźnik.
Będę jechał taki.
Did you ever notice how in the Bible, whenever God needed to punish someone, make an example, whenever God needed to kill
Dobra, i to tyle w dzisiejszym spontanicznym odcinku. Już się nam po prostu nie chce więcej robić, ale jeszcze na koniec wam pokażę.
Okej, ja zapalę światło jeszcze, żeby tak nie ten.
No.
Tada. Ale wyklepana, nie? Bo zawór się tu urwał, masakra. Jest cała wyklepana.
Tutaj zawór się rozgniótł wszędzie i <laughs>
Jak rozbieraliśmy silnik, to nie zauważyliśmy, że wypadły wióry.
siła loncina.
<laughs> Masakra.